To już siódme urodziny Parkrun Katowice. W jubileuszowym wydarzeniu brali udział zarówno najmłodsi, jak i ci trochę starsi. A 300. spotkanie miłośników biegania było okraszone radosną sportową atmosferą.
Sobotni bieg w Parku Kościuszki to już pewnego rodzaju tradycja.
Parkrun zaczął się w 2011 roku w Polsce, jeszcze wcześniej w 2004 roku w Wielkiej Brytanii i tak naprawdę od tego czasu się rozrastał, aż w końcu w 2016 roku dotarł do Katowic, dokładnie 7 maja.
Jubileuszowe wydarzenie zmobilizowało wszystkich uczestników bez wyjątku.
Mój debiut w parkrunie, kompletnie spontaniczny. Wczoraj o 20 się zdecydowałem. No i tak, wpadła życiówka, bardzo miła trasa, nieoceniona pomoc pacemakera i generalnie bardzo przyjemny bieg. Zaczęło się tak pięknie, że trzeba będzie wpadać częściej.
Dobra zabawa.
To przede wszystkim najważniejsze.
To przede wszystkim, a wyniki też są ważne, ale przede wszystkim dobrze się bawić, a tutaj w tym miejscu na parkrunie można się bawić najlepiej.
Wydarzenie zawsze podzielone jest na kategorie dla młodszych i starszych biegaczy.
Dystans 5 km może być wymagający dla osób najmłodszych, natomiast z tego względu, że mamy tutaj jedno, właściwie dwa kółka, możemy przebiec jedno kółko na przykład razem z rodzicem, czy przejść na przykład. Dzieci zaczynają też w wózkach, więc tu nie ma tak naprawdę tutaj ograniczenia wieku. Rejestracja jest od 4. roku życia, natomiast tak naprawdę zależy od chęci i rodziców, i dzieci. Każdy może tutaj przyjść i aktywnie spędzić czas.
Po ukończonym biegu na uczestników czekała słodka nagroda.
Wszyscy, niezależnie od uzyskanego czasu, od tego, na którym miejscu przybiegną, mogą liczyć na słodki poczęstunek, a na sam koniec spotykamy się w naszej zaprzyjaźnionej kawiarni na urodzinowym torcie.
Dla sportu Michał Pietraszko.